Cześć! Z tej strony Jakub Zając do góry klockami. W dzisiejszym odcinku zbudujemy mechanizm napędowy z użyciem gumki recepturki. Przygotujcie Wasze klocki, gumki i zaczynamy!
Budowę samochodu z napędem gumkowym zaczynamy od wybrania gumki, a następnie należy przerwać ją na pół. No dobra, pora na wybór płytki. Tym razem będzie to o wiele łatwiejsze, żeby zbudować samochód z takim napędem właśnie przy użyciu płytki. Dajemy sobie taki element. Ważne, żeby był długi i dobrze by było, żeby miał dziurki w tym miejscu. W ten sposób. Ok. I bardzo podobnie z przodu też należy przyczepić takie klocki, żeby dało się przymontować do nich, no właśnie, kółka. Tu po bokach będziemy montowali kółka i o ile z przodu te kółka możemy sobie zamontować dosyć dowolnie, o tyle tył warto, żeby miał tutaj taką dziurkę. Zacznijmy od przednich kółek. Trochę takie najprostsze rozwiązanie, ale czasem najprostsze rozwiązania są najlepsze, szczególnie kiedy budujemy coś prototypowo. No dobra, i chodzi tutaj o to, żebyśmy mieli w tym miejscu długą przestrzeń, tak żeby nasza gumka w tym miejscu mogła pracować i przekazywać energię na te kółka, które będą po tej stronie. No dobra. Na samym początku proponuję przytwierdzić gumkę do takiego klocka. Może być to w sumie dowolny inny element z dziurką. Ja wybieram akurat taki. Jak widzicie, jest już przyczepione całkiem mocno. Pamiętajcie, że to jest jedna z najważniejszych rzeczy, żeby to przymontować bardzo solidnie i w dodatku w takim miejscu, żebyście w razie zerwania się, właściwie rozwiązania gumki, mogli ją łatwo i szybko wymienić. Jeśli nie potrafisz zawiązać tak gumki, no to może poproś mamę, tatę, ewentualnie kogoś starszego, na pewno chętnie Ci pomoże. Ok, pora na tylną oś. Tylnia oś jest troszeczkę trudniejsza. Do jej zbudowania będziemy potrzebowali takiego elementu. Ważne, żeby te tylne koła były ze sobą razem połączone. Na samym środku należy przymontować gumkę do tego klocka, ale w taki sposób, żeby się razem z nim kręciła. Czyli nie możemy jej bezpośrednio do niego przywiązać. Ważne by było, żeby tutaj nałożyć na ten element coś z dziurkami. Może to być Taki klocek, jeśli go nie macie, każdy technik właściwie taki z dziureczką świetnie się nada. Ewentualnie ratunkowo również zębatki, również zwróćcie uwagę, mają tutaj dziurki, także swobodnie będziecie mogli to nałożyć i przyczepić. Gdy już nałożycie swój element w tym miejscu, ja wybiorę ten błękitny, żeby było troszkę bardziej kolorowo. I przywiązujemy naszą gumkę dokładnie do tego elementu. Zwróćcie uwagę, że moja gumka wychodzi z tej strony i to będzie ważne, żeby później ten element znajdował się tutaj. Ale do tego jeszcze wrócimy. Pora na wiązanie. Voila, przywiązane bardzo, bardzo solidnie. Zwróćcie uwagę, że już gumka tutaj zaczyna nam stawiać pierwszy opór. Tak więc przyczepiamy, przekładamy ten czarny element zębatkowy tutaj, przesuwamy go na wylot. Mocno, mocno, trochę stawia opór. I wygląda to w taki sposób. Zobaczcie, gdy kręcę tylną osią, no to gumka zaczyna nam się tutaj naprężać. No to pora na tylne koła. Akurat mam je tutaj, już gotowe. Załóżmy sobie. Pora na jakieś wzmocnienia, tak żeby tutaj te wszystkie elementy trzymały się ze sobą jak najsolidniej. Umyślnie wczepiam troszkę dalej, żeby te klocki tutaj też były ze sobą dobrze połączone. Pora może jeszcze dodać jakiegoś ludzika. Zwróćcie uwagę, że Wy później będziecie mogli zabudować sobie ten system z gumką, tak żeby go właściwie nie było widać. Ja tutaj dodam jeszcze takie dwa klocuchy, żeby chociaż kształtem nasza budowla przypominała samochód. Ok, ludzik wsiada i pora na test. Nakręcę samochód troszkę mocniej i zobaczymy, jak ładnie nam przyspieszy na dłuższej prostej. Uwaga, gotowi do jazdy, start! Bardzo, bardzo fajnie nam jeździ. Możecie zwrócić uwagę, że samochód dzięki temu systemowi on w pewnym momencie nagle zaczyna sam hamować. Czyli w pewnym sensie jest to samochód bezpieczny, bo z hamulcami. A o to przecież właśnie chodzi. No to pora jeszcze na crash test. Przygotujmy się do niego jak najlepiej. Uwaga. 3, 2, 1 i...
No, samochód bezpieczny, ale jak widzicie, ludzik tego nie przetrwał. Wniosek prosty, zapinajcie pasy, bo skończycie. No, w sumie nie tak jak on, bo on skończył dobrze, ale co ja tutaj będę mówił.
Koniecznie daj mi znać, jak podoba Ci się mój mechanizm. Co poprawić, co zostawić, a może jak fajnie stuningować ten samochód. Koniecznie daj znać w komentarzach, subskrybuj, łapkuj oraz pamiętaj, jeśli będzie nas 250, tak, tu w tym miejscu, na Do Góry Klockami zaczynamy konkurs. Jaki? Cierpliwości. Do zobaczenia za tydzień o tej samej porze. Jakub Z.